I jest. O kurde. Chyba już go nie ma. O kurde. Jednak jest. Tylko czy ja to tu wyjmę? Siemano widzowie, witam. Przyjechałem sobie dzisiaj na spinning, na szczupaki. Pierwszy raz w tym roku jestem z brzegu. Sobie pochodzę w neoprenkach. Przyjechałem sobie pierwszy raz nad to jeziorko. Jest fajne, jest w moim stylu. Takie szczupakowo-linowe, płyciutkie, jest dużo lilii, dużo jakichś powalonych drzew, jakichś zaczepów, także fajnie, ja lubię takie rzeczy. Dalej w tym sezonie jeszcze nie złowiłem szczupaka, oprócz takich, które przez przypadek na pstrągach gdzieś tam mi wzięły. Także jest naprawdę fatalnie. Z łodzi nie jestem w stanie nic złowić na swoich nawet zeszłorocznych bankówkach. Także dzisiaj próbuję nowe jeziorko. No i mam nadzieję, że coś się wydarzy. Oglądajcie, siema. Kurczę, wieje. Miało tutaj nie wiać, mówię kurczę, w środek lasu. Naprawdę dzisiaj konkretnie wieje. Tutaj to jest ułamek tego, co dzieje się normalnie. Ale i tak wieje, także no, na łódkę dzisiaj nie było szans. Ale i tak szczerze mówiąc już coraz bardziej sceptycznie podchodzę w tym roku do moich miejscówek na łodzi. Naprawdę tylko jedna ryba wyjechała mojemu koledze. I tyle. A wypadów było, no trochę było. Także no nie jest zbyt dobrze. Chyba ten drugi brzeg lepiej wygląda pod względem głębokości i pod względem tego, co dzieje się przy brzegu. Chociaż jeszcze nie przeszedłem za dużo. Także zobaczymy. Nie wiem na dobrą sprawę, czego tutaj się mogę spodziewać. Nie wiem, czy tutaj... Myślę, że jest tutaj szczupak. Natomiast o tym, ile go tutaj fizycznie jest, to nie mam zielonego pojęcia. Także nie wiem, na czym stoję. Tutaj jakieś dwa pojedynczaki. Ale szczupaki są głupie. Może się jakiś schował za jedną łodygą. Naprawdę tutaj po tej stronie nie chce mi się rzucać na tą wodę. Jak widzę, że po drugiej stronie cały czas są liście. Przez całą długość. Zaraz chyba po prostu przejdę się do momentu rozpoczęcia się tych liści i po prostu pójdę w samych liściach.
No, od czasu do czasu wiatr siada. Tak jak teraz, to jest naprawdę fajnie. Pogoda w sumie dzisiaj jest w porządku na szczupaki. Cały dzień było pochmurno, wiało. Coś tam rano popadało. Teraz też od czasu do czasu jakieś parę kropelek spadnie. Słońca raczej nie za dużo. Pochmurna pogoda, dość wieczna, także w porządku. Mam nadzieję, że tutaj zaplusuję coś. No chciałbym co najmniej dwie ryby złowić, bo chciałbym, żeby ten odcinek ujrzał światło dzienne. Tutaj widzę, już jest fajna zatoczka z jakimiś liściami i tam chyba też coś się powoli zaczyna. Także tutaj na skraju coś tam na wodę sobie puścimy i zaraz lecimy do liści. Może założymy jakąś gumeczkę i coś tam poskaczemy. Patrzcie, zmieniłem sobie na takiego mocno już skatowanego szattiziora, który w zeszłym sezonie mi wyciągnął naprawdę kilka fajnych ryb, kilka ryb 80+. On jest w rozmiarze 12,5. Myślę, że 12,5 to jest taki fajny, optymalny rozmiar właśnie na takie zwiady, jak się gdzieś jest pierwszy raz, żeby zobaczyć, jak tam wszystko działa na danym łowisku. Tu już można wolniej coś tam podskoczyć sobie. Blaszkę jednak trzeba wprowadzić w takie prowadzenie trochę szybszym kręceniem. A szattizik sobie fajnie przy wolnym prowadzeniu, jakiś przy wolnym podbijaniu sobie fajnie lusterkuje. Także na pewno w takich liliach to jest lepsza opcja. No nie są to zbyt głębokie lilie, ale no łowiłem w płytszych. Ciekawe ryby. Także tutaj nie ma się co sugerować. Dobra, czapka ratuje mnie przed słabymi włosami już po noszeniu GoPro na głowie. Nie no, wcześniej też nie było najlepiej chyba. W każdym razie co, tutaj już pierwsze liście jakie sobie przyszedłem. Niestety nic, ale tutaj już widzę, że brzegi się zaczynają. Także chyba zaczyna się taka dukanka, takie rzucanie po oczkach. To jest moja ulubiona zabawa, lubię to. Lubię to chyba najbardziej z wędkarstwa. Najlepiej jeszcze jak w takim oczku ci fajny szczupak przywali. Jest coś fajnego. No, także idziemy dalej. Teraz jakąś chwilę nie wrzucałem filmiku, chyba z miesiąc. Ponieważ już nie miałem czasu, to jest raz.
A kurde, mówię tak, jak już bym był pewien, że ten odcinek ujrzy światło dzienne. No ale dobra. Mam coś jeszcze ze pstrągów przygotowane, ale nie chciałem kolejnego odcinka wrzucać ze pstrągów. No chcę po prostu coś rzucić ze szczupaków. No. Ale nie mogę ich złapać. I właśnie to jest chyba największy tego wszystkiego problem. No ale dzisiaj mam nadzieję, że będzie ok już. No. Także... No ja myślę, że będzie ok, będzie git. Jakieś tam dwa jeszcze wlecą. Dobra, lecę do liści. Wow, no ale te liście tutaj też są takie bardzo gęste. Nie ma za dużo przejścia pomiędzy nimi niestety. O, patrzcie, takie rzeczy mi się dzieją na porządku dziennym. I potem to się gdzieś tam zawinie. Przy wyrzucie jest nagle... O, coś mi tutaj uciekło stąd. Jakiś wirek się stworzył. Coś tu sobie stało. I jest. A, no i niestety się zerwał. <laughs> Ale widzicie, to jest to. O to w tym chodzi. Branie tutaj przy samym brzegu w liliach. No nie wiem, no zobaczcie. Z 2,5 metra może od brzegu. Piękne branie. No niestety spadł. No ale dobra, fajnie. Już jest jakiś początek. No, szczupaczek nie był za duży. Ale fajnie, już był jakiś kontakt. Już jest fajnie. A jeszcze dużo przede mną. Dużo liści. Także coś tutaj powinno dzisiaj wpaść.
O kurde. O kurde. Siedzi fajna ryba, słuchajcie. Tylko czy ja to wyjmę? Tylko czy ja to tu wyjmę? Chyba już go nie ma. O kurde! Jednak jest. Wow. Dobra. Chodź tak, kolego. No i patrzcie. No i patrzcie. To jest to. <laughs> Wow. O, i już spadł. Niebywałe, słuchajcie. Mam nadzieję, że się nagrało w ogóle. Uff. O, kolega sobie tutaj odpoczywa w podbieraku. Szkoda, że nie wziąłem tego większego w sumie. Byłby tutaj nieporęczny, wziąłem sobie mój stary. Ale na szybko się rozstawię tylko. Zaraz go zmierzymy i będziemy wypuszczać. Ale było super. <laughs> Bardzo się cieszę, naprawdę. Dobra, zmierzymy tu sobie koleżkę. <laughs> Wow. Ślicznyś. Ślicznyś. Ojejka. I silny. Dobra. Szybka miarka. Prezentacja i spadasz. Czekaj, czekaj, bo coś mi tu się chyba miarka zbugowała. Słuchajcie, 70.
2,5 cm. Ale to już jest naprawdę konkretna ryba. Gruby. No i bardzo silny. <laughs> No widać było, co robił zresztą. Super, bardzo się cieszę. Pierwszy szczupak sezonu. No. Także wypuszczamy gościa. A wszystko się nagrywa? Tak. Okej. Jeszcze raz tutaj sobie zobaczcie na niego. Naprawdę, naprawdę fajny. Dobra, chodź kolego. I popłynął. Tylko tutaj jeszcze kocioł zrobił. Naprawdę świetnej kondycji ryba. Uff, superancko. No i co? Takie rozpoczęcie to spoko. Tylko no <laughs> w sumie no szkoda, że jest połowa lipca, tak? Ale naprawdę fajnie. Super walka, bardzo mi się podobało. Trochę mi tego brakowało, bo w zeszłym roku już na takich jeziorkach nie łowiłem. A kiedyś to taką rybę łapałem w sumie na takich jeziorkach jedną do sezonu, tak? Może tutaj też by tak było, a akurat mi się poszczęściło, nie wiem. Bardzo ciekawa sprawa jest taka, że nie wciąłem nawet dobrze tej ryby, bo po prostu podbijałem sobie gumę nad łodygą i w tym momencie po prostu on walnął i od razu zaczął odjazd. Także naprawdę fajnie, tutaj już myślałem, że go nie ma i zaraz mi odleciał. No coś niesamowitego, bardzo się cieszę. No i co? No i zakładam GoPro na głowę. No i lecimy dalej szukać. No może jeszcze coś się wydarzy, ale już jest naprawdę super. No to lecimy dalej. Westinek znowu się spisał, <laughs> ale tutaj kolejne obrażenia. Już może za dużo nie dotrwać ten kolega. Jeszcze jeden taki i już naprawdę nie będzie na czym haka zawiesić. Okej. <laughs> Dźwięk był taki, jakby mi wędka trzasła. A to po prostu kolejny raz moja cudowna plecioneczka. No dobra, nic. Szkoda tylko mojego szaptyziorka. Dobra.
Szybka zmianka poszła. Teraz sobie zobaczymy. O nie, to tu. Teraz trzeba będzie wybrać coś innego. Blaszki raczej nie. Czy ja tutaj mam coś mniejszego w ogóle? No nie, bo tutaj na wkrętach nie będę wlatywał z dwoma kotwicami na brzuchu. To by się mijało z celem, bo tu jest dużo zaczepów. No dobra, gama nie jest zbyt duża. No ale jest jeszcze jeden Westinek. Bialutki. Ten to chyba jeszcze nie skalany życiem. A nie, coś tutaj go chyba chciało raz. O, także zobaczymy na takiego białego. Potem najwyżej będziemy coś kombinować. No już naprawdę plecionki mi zostało tutaj nie za dużo. Nie polecam. Plecionki Sufixa X13. 150 zł za 150 metrów. Czyli nie jakaś niska półka nawet. Mam ją od maja, miałem ją kilka razy. No i na każdym wypadzie mam z nią problemy. Jakieś właśnie typu, że przy wyrzucie mi pęknie, albo łatwo się plącze, albo tworzą się jakieś supełki. Także nie za fajnie. No już jej mi prawie nie zostało. No jeszcze parę przynęt fajnych mi zostawiła w wodzie. Okej. Zmieniona bateria już na trzecią z czterech. I coś tu dalej działamy. <laughs> To był malec. Ale przestraszył mnie. No i widowisko zrobił. <laughs> Dobra, jest gicior. No szkoda, że niestety ciężko jest w tych dalszych sferach coś zrobić. No tutaj blisko faktycznie wrzucę w jakieś oczko, przeprowadzę to, ale chociaż połowę tego rzucić i teraz przeprowadzić w takim gąszczu, no nie ma opcji, żeby to jakoś zaprezentować. No takie coś tutaj większe, okej, tu jeszcze wrzucę. Tutaj coś poskaczę. Jakiś tam czas był. Ale tak. No wydaje mi się, że tutaj to naprawdę jest na pewno super schronienie. I na pewno jest tutaj tej ryby.
Tutaj jest spoko oczko, ale widzę, że chyba później też nie powinienem jakoś mocniej zahaczać. Także zobaczymy gdzieś tam też. No niestety, lekki wiatr. Jest. A jesteś jeszcze, czy nie? Chyba jest. Tylko czy ja tam do kolegi wejdę? Tutaj już jest muł. No nie wiem, chyba jednak już go nie ma. Dobra, małymi kroczkami spróbujemy tam sobie wejść. O. Dobra, przynęta jest. Koleżki niestety nie ma. Ale takie tutaj mamy warunki, no niestety. Trzeba się z tym liczyć w takim zielsku, że ryby już te chociaż od 50 paru nawet, czy tam 60 centymetrów już mają trochę do powiedzenia. W miejscu na pewno tego się nie utrzyma, albo powierzchnią na szybko się tego nie puści. Także takie ryby niestety będą spadać. No, na pomoc nie wejdę. Ale tutaj naprawdę pod nogami twardo, żadnego mułu. Także są predyspozycje, żebym sobie to tak poobchodził i porzucał w te takie oczka. Popas w wodzie. Super miejscowa. Obrzucałem już wszystko od tamtąd tutaj. I naprawdę nic. Nie wiem, czy to przez to, że słońce wyszło, że się zrobiła lampa, ale zachowując taki performance jak na tamtych liściach przy brzegu tutaj, gdzie wydaje mi się, że jest naprawdę lepiej, no to kurczę, już tutaj powinno być grubo. No, ja już kończę. Miałem planowo przejść sobie całe kółko, no ale wyszło tak, że w sumie drugą stronę ledwo sobie zacząłem. Niemniej jednak fajny dzień, było fajnych parę rybek na kiju i o dziwo, właśnie o dziwo, <laughs> największa wyjechała. To jest akurat dziwne. No, ale fajnie, cieszę się, fajna walka. Fajna walka z tą rybką.
Także spoko. Mam jeszcze jakieś filmy z pstrągów nie pomontowane do końca. Także myślę, że coś powinienem wrzucić też jakoś niedługo. No i co? No jak już ktoś ogląda do tego momentu, to dawać suby. Ja lecę wykręcać. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, nie? Wszystkiego najlepszego, pozdro.